Mamy bohatera, mamy temat. Wiemy, o czym chcemy pisać i wiemy, kto nam to opowie. Teraz ważne jest, żebyśmy ustalili schemat fabularny, czyli jakie wydarzenia będą postępowały po sobie, tak aby czytelnik z pełną uwagą śledził nasze opowiadanie. Nie ma żadnego podręcznika, który mówiłby dokładnie, jak pisać. Dlatego możemy posłużyć się takimi schema- schematami fabularnymi, które wykorzystują filmowcy. Przy pisaniu scenariusza filmowego wykorzystuje się taką oś czasu, na której zaznacza się wydarzenia, które będą się działy po sobie w następstwie, dzięki czemu panujemy nad całością materiału. Mamy ekscytujący początek, czyli taką sytuację dramatyczną, która złapie naszego czytelnika i już nie puści. Mamy więc akcję pościgu albo bardzo silny dialog, taki nośny dialog, który powoduje, że jesteśmy zaintrygowani. To bardzo ważne, żeby na początku było coś, co nam tego czytelnika, co, co, co tego czytelnika do nas przywiąże. Mamy więc intrygujący początek. Kiedy poznajemy naszych bohaterów na samym początku, musimy również poznać ich świat, więc to jest miejsce, w którym zaznajamiamy się ze światem przedstawionym. Wiemy więc, czy to będzie w mieście, na wsi, jaka pora roku, jaki czas, wieczorem, rano, jaka sytuacja polityczna, et cetera. Poznajemy tu również bohatera. Ten pierwsza, ta pierwsza kreska oznacza pierwszy punkt zwrotny. To taki moment w narracji, w której wszystko się odmienia. Jeśli do tej pory nasz bohater był urzędnikiem w magistracie, na etacie, to nagle okazuje się, że stracił pracę. Jeśli naszą bohaterką była uczennica drugiej klasy liceum, to nagle okazuje się, że musi wyjechać. W związku z tym zmienić szkołę i miejsce. To, jaki jest pierwszy punkt zwrotny, wynika z tego oczywiście, jak wygląda świat przedstawiony, ale on niesie jedną istotną informację, a mianowicie zmianę, zmianę sytuacji bohatera.
Zmiana generuje w bohaterze pewną postawę. Albo się na nią zgadza, albo się nie zgadza. Zmiana powoduje, że komplikuje się jego sytuacja i następują różne perypetie. Zmiana powoduje również, że uaktywnia się cel, który gdzieś w tym fragmencie narracji powinniśmy zaznaczyć. To jest motywacja, to jest cel bohatera i oczywiście motywacja do jego działania. Mamy więc bohatera, który żył w jakimś środowisku. Nastąpiła zmiana, w związku z tym wszystko się przewróciło do góry nogami, a w związku ze zmianą jego cel się unaocznił. I teraz będzie dążył do tego, żeby go zrealizować. Ten moment jest właśnie na próbę realizacji celu. To jest jakby pierwsze rozwiązanie, jakie przychodzi bohaterowi do głowy, żeby ten cel osiągnąć. Ale w połowie narracji, filmowcy zawsze robią to dokładnie w połowie filmu, w połowie naszej narracji musi pojawić się przełom. Czyli taka sytuacja, takie zdarzenie, takie wydarzenie, które powoduje zupełne odwrócenie i zanegowanie tego, co było do tej pory. Jeżeli mamy bohatera, który na przykład próbuje dostać się do jakiejś szkoły wymarzonej, powiedzmy, bardzo dobrze się uczy i prawie już osiągnął ten cel, to okazuje się nagle, że szkoła spłonęła. Ta sytuacja ze środku narracji musi być dramatyczna. Czasami dla filmowców to jest taki moment, kiedy na przykład ginie ktoś z otoczenia głównego bohatera. To musi być zawsze moment, w którym bohater doświadcza może nie śmierci bezpośrednio, ale jakiejś choroby, jakiegoś zdarzenia, jakiegoś strasznego kataklizmu, które powoduje, że nie może zrealizować tego celu w taki sposób, jak do tej pory. Dlatego nazywa się to przełomem. Jest to pierwszy z momentów przełomowych, najsilniejszy w połowie akcji. Od tego czasu wszystko biegnie inaczej. Nasz bohater musi wymyśleć nowy sposób na osiągnięcie celu. Ma nowe motywacje, czasami ma nowych przyjaciół, czasami ma nową konfigurację zupełnie życia. W tej nowej konfiguracji dąży do zrealizowania swojego celu innym sposobem, z innymi sojusznikami. Tutaj mamy drugi punkt zwrotny. Drugi punkt zwrotny często mówi o akceptacji sytuacji początkowej. Jeśli nasz bohater nie zgadza się z tym, co zdarzyło się na początku, to po wszystkich tych perypetiach i po przełomie zaczyna akceptować to, co się zdarzyło i zaczyna akceptować siebie w tej sytuacji. Ostatnim punktem jest finał, który jest zakończeniem wszystkich działań bohatera, wszystkich działań, wszystkich konfliktów. Właściwie jest taką erupcją tego konfliktu głównego. W finale widzimy bohatera jako osobę, która się zmaga z dużą, z dużą przeciwnością, czy ze swoim antagonistą i albo wygrywa, albo przegrywa. Nie jest powiedziane, że zawsze musi wygrać. Z pewnością akceptacja danej sytuacji, którą uzyskał wcześniej, bardzo pomaga w tym, żeby jednak być wygranym, nawet jeśli finał jest dla niego przegrany. Bardzo istotne, żeby przeprowadzić bohatera przez te wszystkie sytuacje, aż do akceptacji i do wielkiego finału, który dla niego jest sytuacją przełomu, dlatego, że przechodzi przemianę. Bohater, cała akcja, cała fabuła prowadzi do tego, żeby pokazać bohatera, który dokonał wewnętrznej przemiany. Może coś zrozumieć, może coś zaakceptować, może zmienić się, może zmienić środowisko, może zmienić poglądy, może zrozumieć, dlaczego coś działa, może wygrać walkę dla społeczności, ale jest to sukces, który na pewno odniósł. Przemiana, która w nim nastąpiła, powoduje, że wiele rozumie, wiele akceptuje i jest innym człowiekiem niż ten, którego poznaliśmy na samym początku. Jest też inny sposób na to, żeby rozpisać schemat fabularny. Joseph Campbell w Bohaterze o tysiącu twarzy, takiej jego najsłynniejszej książce, rozpisał to w dwunastu punktach. Najważniejszym z nich, najważniejsze z nich są trzy. Poznajemy bohatera w takiej sytuacji jak tu, czyli na samym początku, w jego świecie rzeczywistym, w tym, w którym uczestniczy, w takim w takiej codzienności. Ale później, w wyniku sytuacji, które się zdarzają, musi opuścić swój świat i musi wejść do świata tajemniczego albo innego. Nie musi to być konkretnie świat magii, ale na pewno musi nieść ze sobą pewne zagrożenie. Mamy więc bohatera, który przekracza próg pomiędzy światami, wkracza do niewiadomego, zmaga się ze swoimi przeciwnikami Doświadcza albo pewnej choroby czy okaleczenia lub śmierci swoich przyjaciół, co powoduje, że również się zmienia wewnętrznie. Musi zmierzyć się w ostatecznej walce ze swoim antagonistą, aby uzyskać pewną wiedzę, pewną świadomość tego, jak funkcjonuje świat i kim on jest. Dokonuje się więc jego przemiana i po tej przemianie i po rozbudzeniu świadomości powraca do swojej społeczności bogatszy, mądrzejszy i z eliksirem. Campbell mówi o nim eliksir, ale może to być również wiedza. Takim eliksirem jest wiedza, jest samoświadomość, jest wiedza o funkcjonowaniu świata. Przynosi swojej społeczności, z której wyruszył, pewne dobro i dzieli się nią z nimi. Taki bohater przeżył nie tylko przemianę wewnętrzną, ale też jest innym człowiekiem w społeczności. Ma więc dwa jakby filary przemiany. Przemianę społeczną i przemianę indywidualną. Ta campbellowska droga bohatera, którą widzicie teraz na schemacie, jest bardzo przydatna w pisaniu fantasy. Ona daje taki, takie poczucie pewnej ciągłości, pewnego mitologicznego zanurzenia, które jest typowe dla fantasy, również w tej sferze fabularnej. Dzięki temu mamy poczucie, że nasze opowiadanie fantasy nie tylko jest, nie, nie tylko jest takie, dlatego że pojawiają się elfy, krasnoludy albo jakieś inne rasy, ale również dlatego, że posiada pewną głębszą treść, pewien, pewien głębszy schemat, który mówi o niezmienności albo zmienności świata, o kolistości świata, o powtarzalności, czyli wszystkie rzeczy, które, o, o fatum, czyli wszystkie rzeczy, które są typowe dla y, archaicznego myślenia, czyli dla mitu. Fabuła jest po to i wszystkie te sytuacje, cała ta akcja jest po to, żebyśmy pokazali człowieka w akcie przemiany. Mamy bohatera, bohaterkę, która w trakcie fabuły doświadcza pewnych rzeczy, które na nią wpływają. Doświadczenie powoduje, że to, kim jest na początku, nie może zdarzyć się na końcu. Nie możemy mieć tego samego bohatera. To bardzo częsty błąd, że wymyśliliśmy sobie tak fajnego bohatera, że nie chcemy go zmieniać. Ale nie należy tego robić. Bohater bowiem w trakcie akcji bardzo się staraliśmy, żeby wymyślić te wszystkie przygody i posyłać go w dziwne miejsca, i doświadczać, i te wszystkie dialogi konfliktowe, wszystko to, co stworzyliśmy, powoduje, że wcześniej czy później trafi na sytuację graniczną. Sytuacja graniczna to sytuacja zagrożenia życia.
Nie musi go tracić, nie musimy go zabijać, ale musi być napięcie, które powoduje zagrożenie, takie poczucie niepewności u czytelnika, czy bohater przeżyje. Oczywiście nasz bohater też musi poczuć to napięcie. Mamy więc sytuację graniczną, wobec której staje bohater i podejmuje decyzje, jakich nigdy nie podjąłby ten bohater w tym miejscu. Ponieważ to, co się zdarzyło do tej pory, zmienia go. Sytuacja graniczna zmienia go. Sytuacja graniczna powoduje, że nigdy już nie będzie tym, kim był wcześniej. Nie możemy więc, pisząc bohatera, pisać go cały czas tak samo. Musi nastąpić przemiana i musi nastąpić przemiana w jego myśleniu, czasami w jego fizjonomii. Może niekoniecznie musi, nie wiem, obciąć włosy, ale może inaczej się ubierać. Może nie zwracać na wiele rzeczy uwagi. To, co się zdarza w sytuacjach granicznych, w sytuacji yy, finałowych czy w sytuacjach przełomowych, wpływa na bohatera i go zmienia. To, kim jest teraz, wynika z tego, co zdarzyło się wcześniej. Więc nie robi takich błędów jak wcześniej, bo się już czegoś nauczył. Wie więcej o świecie, bo się tego nauczył. Może jest ostrożniejszy, może jest odważniejszy. To, w, jakim, w jaką stronę pójdzie nasz bohater, oczywiście zależy od Was, to Wy decydujecie. Ale przemiana musi nastąpić. Wszystkie cechy, które mu przeszkadzały, wszystkie obsesje, które miał, z którymi walczył, musi z nimi zwyciężyć. Muszą się, muszą się od niego oddalić albo musi coś z nimi zrobić, muszą po prostu zaniknąć. To jest bardzo istotne, żeby była wyraźna przemiana bohatera na końcu. Oczekujemy, że ten, który na samym początku bał się życia, stanie się odważny. Oczekujemy, że ten, który był pełen uprzedzeń, stanie się otwarty. Oczekujemy, że ten, który bał się miłości, zaufa. To, co się zdarzy z bohaterem, to jest wasza materia. Ale to, że musi dokonać się przemiana, tego należy pilnować.